Jebany menelu, kogoś ty nam tu przyprowadził tym razem, pragnę przedstawić wam jego czarnowatość. Polemizowałbym nad jego czarną gębą. A ja nad twoją. Czy ktoś cię pytał o zdanie, ty niedorobiona krowia kupo? Bo mi się zdaje, że chyba nie, więc trzymaj swój czarny ryj na kłódkę, balasie. 1. Jak sobie życzysz, brodata małpo. No kurwa, zaraz wyszoruję ci ryj pumeksem, aż z czarnego zrobi się czerwony. Mógłbyś się przynajmniej umyć, bo walisz martwą zwierzyną. A on to co? Mógłby ogolić ryja przed moją wizytą, a ty dupę, bo chyba mi nie powiesz, że to coś, czym właśnie gadasz, to twoja twarz. I co się tak gapisz, jakbym ci ojca schował do kieszeni? Dobra, pogadajmy o interesach. Nie przysłali mnie tu z przychodni, abym uświadamiał was w sprawach higieny. Przejdę od razu do rzeczy. Mam problem. Dzieciaki w dzieciństwie śmiały się ze mnie w przedszkolu, że jestem synem górnika. Ja im mówiłem, że to nieprawda, ale one nie słuchały. Wreszcie poskarżyłem się pani Basi, ale ona odwróciła się do mnie dupą. Nie wiedziałem, co robić, więc napisałem do redakcji Bravo Girl, a potem do Małego Gościa Niedzielnego. W obu gazetach odpisali mi, żebym się nie przejmował, bo przynajmniej nie widać mnie w nocy. W nocy? Urzekła mnie twoja historia. Wiesz, ze mnie dzieci w przedszkolu śmiały się, że sikam w gacie. Pamiętam, jak kiedyś zlałem się w majtki podczas leżakowania. Albo kiedyś wytarłem w kiblu dupę o ścianę. Czemu to zrobiłeś? Bo nie było papieru toaletowego. No to o czym to ja mówiłem? A tak. Morda w kubeł kmiocie, szczerze, to gówno mnie to obchodzi. A więc, okej, nie będę owijał już w bawełnę. Co jest kurwa? Kurwa bawełnę? Bawełnę to ty zbierasz na polu bawełnianym. Odłóż ten nóż do chleba, nie dałeś mi do cholery dokończyć, a chciałem powiedzieć, że swoim kiblowym wyczynem takiego narobiłem ambarasu, że potem była kolejka do kibla i sprawdzali, kto ma obsraną dupę. I najlepsze było to, że jakiś gościu przede mną miał i poszło na niego. To byłem ja.
Tyś. Wy, pier, da, laj.